Witajcie, dzisiaj dotarliśmy aż do łódzkiej manufaktury na otwarcie pierwszego sklepu w Polsce marki SiNSAY. Jest to marka, która proponuje kolekcję dla nie do końca grzecznych dziewczynek. Sprawdźmy to. Cześć dziewczyny! Co kupujecie?
A na razie przymierzamy, rozglądamy się.
Ale coś tam wpadło wam szczególnie w oko. Pokażcie, co tam wybrałyście.
No na przykład taką kurtkę.
Skóra, ale to jest raczej ostra, wiesz. Ćwieki skóra.
Tak, ja bardzo lubię taki styl.
Wyglądasz na grzeczną dziewczynkę.
Nie jestem.
Wydaje mi się, że to jest zbiór takich najważniejszych trendów. Jest bardzo młodzieżowa, no i jest zróżnicowana. I są kolory, i są czernie, i są różne kroje, są torby małe, duże, także bardzo zróżnicowany asortyment. I największy plus, wydaje mi się, to są ceny.
Neonowe kolory, pastele, a także skrajności, czyli panterka, paski. Jakby wszystko dla każdego coś miłego.
Inspiracją mógł być taki początkowy blogerski styl, czyli takie te jeansowe kamizelki, rozkloszowane spódnice, tu jest tego naprawdę dużo.
Czy ty przyjęłabyś taki mały challenge? Ja mówię, wiesz, na jaką okazję chciałabym się ubrać, a ty wybierasz. Przyjmujesz?
Dobra.
No dobra, to wymyślmy. No to może randka, taka idealna, na przykład randka na pikniku. Pokazuj mi, co tutaj wybrałaś na tę randkę na pikniku.
T-shircik z długim rękawem, róż i szarości.
Koniecznie długim, żeby robaczki nie pogryzły.
Są trampeczki, no na piknik myślę, że jak najbardziej w porządku. I mamy dresik.
Ach, dresik!
Bardzo mi się spodobał ten dresik, ma fajny krój. Widziałam na manekinie i bardzo fajnie się prezentuje.
Myślisz, że mężczyzna poleci na dresik?
Pewnie, że tak. Dlaczego nie? Z różem, wiesz, róż, a tutaj dresik i do tego jest kamizeleczka. Myślę, że fajny zestaw.
Może jakaś taka rada. Jak się ubrać, żeby było dobrze, fajnie, stylowo i w stylu blogerek?
Tak naprawdę warto przede wszystkim bazować na tych takich prostych, najprostszych ubraniach i tak naprawdę bawić się dodatkami. To jest klucz do sukcesu.
To teraz ja wam daję challenge i każda z was wybiera według was poprawną stylizację. Na wieszaczkach, bez spiny, nie musicie szukać rozmiarów. To wymyślmy teraz jakąś okazję. No to dobra, no to w takim razie może po prostu impreza wieczorna.
Znowu bazujemy na leginsach, na prostej koszulce z napisem, na najmodniejszej w tym sezonie ramonesce ze złotymi dodatkami, neonowy naszyjnik i neonowa torebka.
Ja wybrałam zestaw taki całkowicie w swoim stylu, a więc czarna skóra z ćwiekami, złoty naszyjnik, do tego t-shirt długi z ciekawym napisem oraz leginsy panterkowe, bardzo modne w tym sezonie. Myślę, że fajnie z pazurem, ale na imprezę jak najbardziej.
Na otwarcie pierwszego sklepu marki SiNSAY w Polsce przybyły tłumy. Było gorąco zarówno pod kątem temperatury, jak i atmosfery, ale my już uciekamy. Do zobaczenia!